Follow the vision.
Siemano, z tej strony ja mrproziomal, a to jest no po już bardzo po dawnym czasie bardzo nowy odcinek z FIFA 14 Ultimate Team. I sobie zrobiłem dwa nowe składy. No i teraz tutaj widzicie jeden, przejdę wam szybko. Bramkarz Marchetti, kupiony za 3000 i jeszcze ma kartę kod. Dobra, następny. A tutaj macie Robinsonady, łapanie piłki, wykopy, refleks, tempo, ustawienie się. O, widzicie. I kod daje refleks, szybkość, ustawienie. I prawy środkowy obrońca to jest Barzagli. No, jak widać, bardzo tempo nie jest jakieś dobre. Ale obronę ma dobrą, główki też. No i nawet wysoki jest. W obronie ma średnią pracowitość, a na ataku niską, więc bardzo dobrą. Kupiony za 1700. No. I to jest Ogbona, który ma niestety teraz kontuzję stopy, bo grałem dwa mecze i dostał kontuzję. Ale teraz też jest bardzo dobry. Bardzo dobre tempo, obrona, główki też ma dobre, wysoki jest. Kupiony za 2400. No i bardzo dobrą pracowitość w obronie. No, dobra, następny. Bocchetti. Kupiony za 2100, ale przepłaciłem, wiem o tym. Ale z kartą strażnik też jest nawet wysoki, dobrą obronę, główki ma, tempo. No i dorównuje tym kartom, które były obok. No dobrze, zacznijmy sobie od prawej strony. Jest to Kevin Mirallas. I no teraz tutaj sami widzicie, bardzo dobre tempo, dribbling, sztuczki 4, słabsza noga 4. Strzały też ma dobre, podania też dobre. No główki to nam niepotrzebne i za 1100 kupiony. Dobrze, teraz jest środkowy pomocnik, to jest Nainggolan. Chyba tak się czyta. Średnio w obronie, średnia w ataku, prawa noga lepsza, słabsza noga 4, sztuczki 3, widzicie, tempo, dribbling dobry, strzały, podania bardzo dobre, czyli to jest na jego pozycję bardzo dobre i kupiłem za 700, też tanio bardzo.
To jest Axel Witsel, teraz Maestro ma kartę. Tempo nawet ma dobre. Dribbling też, strzały też, obronę też, podanie też, główki też. Czyli wszystko ma dobre. Sztuczki 4, słabsza noga 3. I pracuje tak samo jak w obronie, tak samo w ataku. No. No dobrze, następny teraz Dany. Lewy skrzydłowy na lewej pomocy. Dobre tempo, dobry dribbling, sztuczki 4, prawa, słabsza noga 4, lepsza prawa. Strzały 75, podanie 81, skupiony za 1200. I dobra. Kevin De Bruyne. I to jest bardzo dobry zawodnik. Po prostu nie będę wam o nim mówić. Sami sobie próbujcie, jak on dobrze gra. Słabsza noga 4, sztuczki. Znaczy słabsza noga 5 oczywiście, sztuczki 4, bardzo dobra. Dałem mu na kartę i nasz napad, czyli Lukaku z Jastrzębiem i z Evertonu wraz ze swoim kolegą Aruna Kone. Też bardzo dobry zawodnik, to jest epicki zawodnik. Dobrze, przejdźmy sobie teraz <coughs> sorry, przejdźmy sobie do składu naszego serii z portugalskiego. No i tu jest tak, szybko teraz Rui Patricio i jakiś tutaj, nie wiem jako, czekaj, Paulo Vinicius, nie hejtujcie mnie, Siqueira, Mangala, Danilo, Salvio, Fernando, John, Labiat, Lima i Eder. Ten skład jest po to, żeby, patrzcie, żeby tutaj żeby po prostu było, nie wiem, nie musiałbym kupować kondycji. No dobra, więc teraz zapraszam was na krótkie moje jedno spotkanie w FIFA Ultimate Team. Dobra, to cześć. I oto tutaj mamy przeciwnika, dobra, nam bierzemy stroje. On też bierze. Gotowy dajemy. No i mamy tutaj przeciwnika. I zobaczymy, kto jest. Barcakli, ten sam bramkarz. Jakiś, nie znam ich ogólnie wszystkich. Dobra, patrzcie, i tu jest zaczęcie gry i już Maicon zaczyna w 7 minucie podanie do De Rossi. Przy mój błąd i Marchisio prawie by strzelił gola i teraz następny znowu Marchisio, Marchisio znowu wrzuca do główkę i gol! Niestety Quagliarella trafia na 1-0.
No, dobra, zaczynamy. Dobrze, dobrze, teraz my ciśniemy główka i nie ma gola. Dobra. I teraz kontratak. Biegniemy, biegniemy pięknie. Teraz patrzcie, Lima tutaj ładnie przerzucenie do Labiada. Labiad tutaj już prawie chciał kiwać i strzelić, lecz co oni robią, co robi Lima? Gol remisowy 1-1. Po prostu taką siłę ma, że bramkarz nawet nie zdołał tego obronić. Cieszy się, bo daje remis swojej drużynie. Dobra. I teraz kolejny i prawie już koniec meczu, lecz De Rossi strzela i nie ma gola. I teraz nie wiem, co to się stało. Po prostu chybił. Patrzcie, kto to chybił, kto to chybił, jak mógł tego nie trafić. Po prostu to jest niemożliwe. Jeszcze teraz jest niestety rzut rożny i nie trafia. Ale jest znowu rzut rożny i teraz znowu rzuca i... O, bramkarz łapie nasz i wybija. No i koniec połowy i przerwa. Widzicie, Montolivo teraz przy piłce, tutaj podanie do Labiada, Labiad strzela i nie ma gola niestety. Lecz jeszcze ten bierze Eder i obok bramki minimalnie. Teraz pięknie Lima biegnie, o Jezus, i gol, nie ma gola.
No, gdyby nie spudłował, a tak remis.
I teraz 55 minuta, podanie do Montolivo, Montolivo okiwał prawie wszystkich, Montolivo strzał i nie ma gola. Teraz znowu Marchisio podaje do Montolivo, Marchisio i przejmujemy, lecz nie, zamieszanie. Montolivo przejął piłkę, podał do Marchisio, Marchisio kiwa, kiwa i chciał strzelić, lecz nie dał rady. I teraz znowu mój błąd, De Rossi podaje do Vela, do Veli, Vela już prawie strzela gola i... Nie, lecz mój błąd znowu i prawie był gol, lecz wybijamy. Nie, jeszcze nie. Dalej gra trwa. Jeszcze może strzelić, jeszcze strzela i nie ma gola. Pięknie robi i dobitka i nie trafia.
Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo.
Teraz, dobra. I znowu przeciwnika piłka i strzał i nie ma gola. A teraz był jakiś słaby strzał. Dobra. I to jest już koniec tego meczu. Zakończyło się 1-1. Statystyki są najlepsze. Jest Rui Patricio, bramek strzelił Lima, gole samobójcze. Nie, dobra, tutaj przelecę wam wszystkie, żeby pokazać wam, co się stało.
No i ogólnie nagrywam nowym programem Action. Kto wie, co to jest, to wie. Ta jeszcze statystyki meczu. Dla mnie to po prostu on nie umiał wykorzystywać tych, a patrzcie, ile mam przejęć. 23 przejęcia. Jest po prostu mega. I patrzcie, dobrze. I to już będzie koniec meczu. Jeszcze tylko tutaj jeszcze raz zobaczyłem, bo nie pamiętałem, kto był tym najlepszym w naszym zespole. Przechodzimy dalej. Dostajemy jeden punkt. Jesteśmy w siódmej lidze i pozostało nam 4 gry. Nie idzie mi za dobrze w tą FIFA, jak to możecie teraz zobaczyć, jest 56 do 20-95. No i to było na tyle. Trzymajcie się i cześć.